Kanadzie mamy inne zwyczaje. Kanadyjczycy świętują nadzwyczaj 25. I oni nadzwyczaj dostają prezenty raniutko. Mikołaj przychodzi w nocy, przez kominek przychodzi do domku i zostawia prezenty. A raniutko rodzina schodzi na dół, nadzwyczaj po schodach i patrzą się, jakie prezenty otrzymali od świętego Mikołaja. A jeżeli chodzi o świętowania, my co facto nie mamy takiej Wigilię w Kanadzie, natomiast świętujemy 25. I potrawy się różnią. Tutaj nadzwyczaj Kanadyjczycy jedzą albo pieczony indyk, który jest takim głównym daniem na święta, lub mają też świąteczną szynkę. I ta świąteczna szynka jest taka szczególnie z miodem czy z syrop klonowym jest podane. Ale też po stronie francuskiej, kanadyjskiej, one trochę mają inne potrawy. One mają tak zwany tourtière. Tourtière to jest tradycyjne francusko-kanadyjskie mięsny placek, taki ciasto. I on jest bardzo popularny podczas świąt Bożego Narodzenia. I powiem pani, że tak mniej więcej wyglądają święta w Kanadzie. Opłatek nie ma, nie. Opłatek tutaj nie ma, taki zwyczaj. Natomiast wiem, że francusko-kanadyjska w kulturze jest tak, że 24 oni idą do kościółka wieczorem i po kościele mają właśnie obiad. Taki świąteczny z tym tourtière, czyli ten tradycyjny francusko-kanadyjski taki mięsny placek. Ale jeżeli chodzi o taki opłatek, takie zwyczaje, które my mamy jako Polacy, tak zwane Wigilia, to niestety tutaj w Kanadzie takiej tradycji nie ma. Ale za to Polonia zawsze świętuje Wigilię razem w domu, czy z rodziną, czy znajomymi. Rodacy w Polsce, na całym świecie, szanowna Polonia, Polacy na Litwie. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia przysyłamy serdecznie życzenia z dalekiej, ale zawsze bliskiej sercu Kanady. Niech te wyjątkowe dni spełnią wasze domy radości, ciepłem i miłością. Życzymy zdrowia, spokoju, wszelkich pomyślności w nadchodzącym nowym roku. Niech ta magia świąt połączy nas wszystkich, niezależnie od miejsca na świecie, w duchu wspólnoty i pamięci o naszych polskich korzeniach. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Serdecznie pozdrawiamy z Kanady.